Dotychczas jako właściciel działki nieobjętej miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego mogłeś uzyskać decyzję o warunkach zabudowy i zabudować swoją działkę. W najbliższych miesiącach Twoja gmina może jednak uchwalić plan ogólny. Zrobi to najpóźniej do połowy 2026 roku i wtedy nie będzie już możliwości uzyskania warunków zabudowy na dotychczasowych zasadach. Projekty planów ogólnych opublikowane przez niektóre gminy w Polsce pokazują, jak dużo działek, które dotychczas można było zabudować, utracą tą możliwość po wprowadzeniu planu ogólnego w danej gminie. Aktualnie jesteśmy w czasie, kiedy jest ostatni moment na to, żeby podjąć jeszcze działania i powalczyć o korzystną treść planu ogólnego oraz złożyć wniosek o warunki zabudowy, tak żeby sobie zablokować możliwość korzystania z tych dotychczasowych zasad, zanim plan ogólny w danej gminie zostanie uchwalony. Zacznijmy od tego, że przede wszystkim nieważne, czy jesteśmy po terminie na składanie wniosków, czy jeszcze ten termin nie upłynął, powinniśmy złożyć wniosek do planu ogólnego do swojej działki i określić, jaką zabudowę widzielibyśmy na naszej działce. W ostatnich miesiącach wiele razy słyszałem od właścicieli działek takie zdanie, że nie ma sensu składać wniosku do planu ogólnego, bo zaraz pojawi się projekt i będzie można złożyć uwagi. Niestety w praktyce to tak nie działa i to widać szczególnie po dotychczasowych procedurach uchwalania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, które są podobne do procedury uchwalenia planu ogólnego. Jeżeli nie złożymy wniosku do planu ogólnego i nie wskażemy, do jakiej strefy chcielibyśmy, żeby nasza działka była przyporządkowana, no to na etapie uwag gmina będzie miała do nas słuszny zarzut o to, że nie zawnioskowaliśmy o przeznaczenie naszej działki do takiej strefy i na etapie uwag jest już na to za późno. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, gdy najpierw złożyliśmy wniosek, a później wniosek nie został uwzględniony albo został uwzględniony w części i teraz składamy uwagi, żeby doprecyzować ten projekt, który gmina przygotowała. Dlatego przede wszystkim skupiłbym się na tym, żeby dopóki jest taka możliwość, a w bardzo wielu gminach jeszcze jest, złożyć wniosek do planu ogólnego, czyli w sytuacji, kiedy nie ma jeszcze projektu planu ogólnego, złożyć wniosek i wskazać, do jakiej strefy naszą działkę chcielibyśmy przyporządkować.